Pracownik w stanie wypalenia zawodowego częściej zapada na infekcje, może zaostrzyć się u niego przebieg chorób przewlekłych, na przykład wrzodów, cukrzycy.
Od stycznia lekarz będzie mógł wystawić zwolnienie z pracy dla osoby, która czuje się wypalona zawodowo.
Od stycznia lekarz będzie mógł wystawić zwolnienie z pracy dla osoby, która czuje się wypalona zawodowo. Stan ten będzie oficjalnie uznawany za chorobę według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych.
Stan ten będzie oficjalnie uznawany za chorobę według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych.
Światowa Organizacja Zdrowia nad wypaleniem zawodowym pochyliła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Światowa Organizacja Zdrowia nad wypaleniem zawodowym pochyliła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Wówczas uznano je za syndrom zawodowy związany z bezrobociem i zatrudnieniem, a od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie już uwzględniony w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych.
Wówczas uznano je za syndrom zawodowy związany z bezrobociem i zatrudnieniem, a od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie już uwzględniony w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych.
Oznacza to, że lekarze będą mogli wystawić L cztery dla osoby, która cierpi z powodu swojej pracy.
Oznacza to, że lekarze będą mogli wystawić L cztery dla osoby, która cierpi z powodu swojej pracy.
Wypalenie zawodowe jest zjawiskiem wielowymiarowym, bo zmienia zachowanie pracownika, wpływa na jego postawę i relacje z ludźmi, odbija się na jego zdrowiu, tłumaczyła dwa lata temu psychoterapeutka Klaudia Markowska.
Wypalenie zawodowe jest zjawiskiem wielowymiarowym, bo zmienia zachowanie pracownika, wpływa na jego postawę i relacje z ludźmi, odbija się na jego zdrowiu, tłumaczyła dwa lata temu psychoterapeutka Klaudia Markowska.
Pracownik dotknięty wypaleniem zawodowym, w ramach zmiany postawy, zaczyna być cyniczny, agresywny czy wręcz przeciwnie, staje się nieufny, wycofuje się.
Pracownik dotknięty wypaleniem zawodowym, w ramach zmiany postawy, zaczyna być cyniczny, agresywny czy wręcz przeciwnie, staje się nieufny, wycofuje się.
Jak podkreśliła dalej, objawy w obrębie zmiany zachowania behawioralne dotyczą między innymi nasilającej się bezradności, stuporu, stanów lękowych.
Jak podkreśliła dalej, objawy w obrębie zmiany zachowania behawioralne dotyczą M.
Zobacz także, jaką kwotę należy podać na rozmowie o pracę, gdy pytają, ile chcesz zarabiać.
Inaczej, nasilającej się bezradności, stuporu, stanów lękowych.
Stres powoduje też jednak na przykład obniżenie odporności, pracownik częściej zapada na infekcje, może zaostrzyć się u niego przebieg chorób przewlekłych, na przykład wrzodów, cukrzycy.
Zobacz także, jaką kwotę należy podać na rozmowie o pracę, gdy pytają, ile chcesz zarabiać. Stres powoduje też jednak na przykład obniżenie odporności.
To z kolei wiąże się z przyjmowaniem większej ilości leków, wyjaśniała Markowska.
Pracownik częściej zapada na infekcje, może zaostrzyć się u niego przebieg chorób przewlekłych, na przykład wrzodów, cukrzycy.
L cztery O czym pamiętać na zwolnieniu lekarskim. Jak informowaliśmy w Business Insider Polska, dane ZUS wskazują, że Polacy coraz częściej przebywają na zwolnieniu chorobowym L cztery.
To z kolei wiąże się z przyjmowaniem większej ilości leków, wyjaśniała Markowska. L cztery O czym pamiętać na zwolnieniu lekarskim.
W okresie od stycznia do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku łącznie na L cztery pracownicy przebywali przez łącznie sto szesnaście i trzy dziesiąte miliona dnia.
Jak informowaliśmy w Business Insider Polska, dane ZUS wskazują, że Polacy coraz częściej przebywają na zwolnieniu chorobowym L cztery.
W tym czasie łączna wartość zasiłków sięgnęła jedenaście i dwie dziesiąte miliarda złotych.
W okresie od stycznia do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W czasie zwolnienia lekarskiego trzeba jednak pamiętać o podstawowych zasadach.
Łącznie na L cztery pracownicy przebywali przez łącznie sto szesnaście i trzy dziesiąte miliona dnia.
Na L cztery nie można wykonywać pracy zarobkowej.
W tym czasie łączna wartość zasiłków sięgnęła jedenaście i dwie dziesiąte miliarda złotych.
Jeśli zmieni się adres pobytu, jaki jest wskazany na zwolnieniu, należy poinformować o tym ZUS i pracodawcę.
W czasie zwolnienia lekarskiego trzeba jednak pamiętać o podstawowych zasadach.
Za złamanie przepisów dotyczących zwolnienia chorobowego grozi utrata zasiłku, a nawet zwolnienie dyscyplinarne.
Na L cztery nie można wykonywać pracy zarobkowej. Jeśli zmieni się adres pobytu, jaki jest wskazany na zwolnieniu, należy poinformować o tym ZUS i pracodawcę. Za złamanie przepisów dotyczących zwolnienia chorobowego grozi utrata zasiłku, a nawet zwolnienie dyscyplinarne.